Dzień dobry Państwu. Nazywam się Anna Strzelecka, jestem partnerem w Crido Szkolenia i zapraszam serdecznie na program Legal Show, w ramach którego omawiamy najgorętsze zagadnienia prawne, takie zagadnienia, które budzą najwięcej emocji u prowadzących działalność gospodarczą. Moim gościem dzisiaj jest Michał Klimowicz, adwokat.
Dzień dobry.
Ma stanowisko starszego prawnika, chociaż oczywiście w ogóle nie widać. <laughs> I Michał na co dzień doradza podmiotom gospodarczym w kwestiach związanych właśnie z działalnością, z bieżącymi, gorącymi tematami. Michale, pozwól, że zapytam, co w tej chwili jest na topie i dlaczego są to przekształcenia?
<laughs> Tak, są to przekształcenia, Aniu. No, w mojej tej działce prawa gospodarczego już od wielu miesięcy zajmujemy się generalnie zmianą formy prowadzenia działalności przedsiębiorców. To jest teraz taka, powiedzmy, druga fala. To znaczy to są osoby, przedsiębiorcy, z którymi rozmawialiśmy już w tamtym roku, natomiast uznali, że nie jest im potrzebna zmiana w tym zakresie, że ta forma, którą prowadzą często nawet od ponad 20 lat swoją działalność, nie chcą zmian i wydawało im się, że to, w jaki sposób dzisiaj funkcjonują, cały czas funkcjonują, jest najlepszą dla nich formą. Teraz no, w tym takim niepewnym czasie, to znaczy mamy po pierwsze takie niepewną sytuację rynkową, jeszcze cały czas trwająca pandemia. Od tego roku już mamy Polski Ład. I od kilku miesięcy działając też w tych warunkach, wracają do nas już przekonując się, że może to jednak nie jest najlepszy czas i że jest to dobry moment na zmianę. Zwracają się do nas z prośbą o powrót do tego tematu, co do zmiany formy. I no, motywacje są różne. Przede wszystkim jest to chęć zabezpieczenia też swojego majątku. Są to przedsiębiorcy, którzy często zatrudniają po kilkaset osób. Potężne majątki, potężne biznesy. No i w tej obecnej sytuacji, prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą, często to są też oczywiście osoby, które funkcjonują prywatnie w małżeństwie, więc mają męża, żonę, odpowiadają całym swoim majątkiem bez żadnego ograniczenia. To znaczy, że prowadząc swój biznes, w przypadku jakichś problemów związanych z tym biznesem, mogą stracić oni i ich rodziny wszystko. Dlatego ta pełna odpowiedzialność jest dla nich istotna. I no, powiedzmy sobie też szczerze, Polski Ład dołożył tylko cegiełkę do tego. Tak nie wchodząc głęboko w temat, no to przy dochodzie w wysokości 10 milionów rocznie, to jest w ciągu 3 lat około 3 miliony dodatkowych obciążeń.
No to jest motywacja, żeby się przekształcać. I co w takim razie można zrobić w praktyce?
Zdecydowanie jest motywacja. No, najczęściej to są przedsiębiorcy, którzy działają w formie jednoosobowej działalności gospodarczej albo w formie spółki jawnej i tutaj rozwiązanie z jednej strony jest proste, a z drugiej strony skomplikowane. To znaczy proste o tyle, że najlepszym rozwiązaniem w tym zakresie jest przejście na bardziej dojrzałą formę prowadzenia działalności, to znaczy inne spółki prawa handlowego. Oczywiście nie można powiedzieć, że mamy jedno uniwersalne rozwiązanie. To trzeba dopasować do każdego z osobna. Popularne w internecie, to co obserwuję, jest na przykład spółka komandytowo-akcyjna, która nie polegałbym na to. To jak z lekarzem. Nie czytajmy w Google, nie szukajmy rozwiązania, ponieważ na przykład na przykładzie tej spółki komandytowo-akcyjnej dla takiego przedsiębiorcy, który dzisiaj prowadzi swój biznes w formie jednoosobowej działalności gospodarczej, przejście, zmiana z tej działalności na spółkę komandytową akcyjną to jest no, odwrócenie całości o 180 stopni.
A to świętuje sukcesy i wydaje się, jak się dokładnie czyta internet, że to jest najlepsze możliwe obecnie rozwiązanie.
Tak, ale przechodzimy z takiego tworu, gdzie ja jestem przedsiębiorcą, ja jestem tym biznesem, do tworu takiego bardzo sformalizowanego.
To jest marketing.
To znaczy mamy oczywiście tego komplementariusza, który prowadzi biznes, ale drugim wspólnikiem, który też musi być tam, to są akcjonariusze. I te akcje są zdematerializowane obecnie, prowadzone przez biuro maklerskie. Wszystkie uchwały muszą być podejmowane w formie aktu notarialnego. Generalnie poziom formalizacji tego rozwiązania jest no, moim zdaniem zbyt duży i nie jest to najlepszy sposób dla prowadzenia biznesu, szczególnie po spółce jawnej, która też jest prosta, albo jednoosobowej działalności gospodarczej. Dlatego proponujemy inne rozwiązania, które są równie bezpieczne, natomiast są prostsze w prowadzeniu biznesu. To, co jeszcze, na co zwracam uwagę przy okazji tych rozwiązań internetowych, o których wspomniałem, to jest nie róbmy tego, mówiąc kolokwialnie, na dziko. To znaczy są metody przewidziane wprost przepisami Kodeksu Spółek Handlowych, które pozwalają na zmianę formy prawnej. Często jak rozmawiamy z klientami, albo są czy potencjalnymi klientami, albo klientami, którzy już z nami współpracują, jak rozpoczynali ten proces, robili to właśnie w taki sposób, jak określiłem, partyzancki, dokładnie partyzancki i nie wiem, zakładali gdzieś spółki obok i przenosili ten biznes częściowo, przepisywali pracowników.
Partyzancki.
Nie jest to dobre rozwiązanie, nie wchodząc za daleko w szczegóły, ale nie ma po pierwsze, nie ma tego sukcesji, takiego następstwa prawnego, które mamy w tym przypadku tych przepisów.
Nie ma sukcesji na przykład.
To znaczy nie musimy przepisywać umów, nie musimy ich renegocjować, nie wymaga to zgody. Jest to proces, który jest przewidziany prawem i pozwala na przejście tego, co mamy dzisiaj w jednoosobowej działalności czy w spółce jawnej, na ten nowy biznes. Tak samo no, pojawia się problem z cenami transferowymi. No, generalnie problemów jest bardzo dużo i nie warto tą drogą podążać. Mamy, szczególnie, że mamy kodeks spółek handlowych, który Rozwiązuje te wszystkie problemy i tak jak powiedziałeś, jest to następstwo prawne, które dużo ułatwia. Więc warto się przekształcić.
Jakie są zalety takie, które przychodzą ci, takich powiedzmy trzy główne? Jesteś w stanie wymienić aż trzy?
Myślę, że postaram się wymienić trzy. Boję się, że się nie ograniczę do tych trzech. Może nie będę liczył.
Zatrzymam cię w razie czego śmiało.
Dobrze, nie będę liczył.
<laughs>
Przede wszystkim, kiedy przechodzimy z jednoosobowej działalności na spółkę, to pojawia się osobny podmiot. Tak jak mówiłem, prowadząc jednoosobową działalność gospodarczą, biznes to ja. Natomiast po przekształceniu mamy osobno biznes i osobno mój prywatny majątek i mnie. To znaczy mamy osobny podmiot, który, co też jest istotne w przypadku na przykład sukcesji, co wiąże się też z myślą, no, kiedy w przypadku mojej śmierci spółka dalej istnieje. Oczywiście są przepisy, które niedawno zostały wprowadzone co do ciągłości jednoosobowej działalności, natomiast są one problematyczne i na pewno w rezultacie wprowadzą zawirowania w prowadzeniu biznesu. Spółka z o.o. jest osobnym podmiotem i ona funkcjonuje niezależnie, czy ja jestem, czy mnie tam nie ma. Oczywiście jestem potrzebny jako wspólnik czy członek zarządu, natomiast spółka jako osobny podmiot prawa istnieje i cały ten biznes dalej funkcjonuje. Po drugie, no, mamy też to związane z sukcesją w spółce z o.o., czy też na przykład w spółce komandytowej są już takie możliwości, kiedy możemy wprowadzić inne osoby do tego biznesu. Mamy udziały, chcemy przekazać część biznesu na przykład dzieciom. Nie ma problemu, żebyśmy przekazali im część udziałów, co jest od razu często przy tych naszych przekształceniach od razu realizowane, to znaczy załóżmy na początku 10%, 20%, 30%, taki niekontrolny pakiet jeszcze udziałów przekazywany jest rodzinie, która powoli z biegiem czasu będzie głębiej wchodziła w ten biznes. To znaczy ja, Nestor rodu, cały czas zachowuję ten pakiet kontrolny i mam cały czas 100% kontroli. W sensie może ten pakiet kontrolny udziałów, który pozwala mi na podejmowanie decyzji, natomiast powoli wprowadzam moją rodzinę do tego biznesu. Dzisiaj może być wspólnikiem, później możemy go wprowadzić jako członka zarządu na przykład i możemy wspólnie zarządzać, powoli wychodzić z tego biznesu. Inną taką kwestią, która jest bardzo istotna też, to jest to, że to, tak jak powiedziałem, to są często duże biznesy, które w przypadku, gdyby ta sukcesja nie miała nastąpić wewnątrz rodziny, tylko chcielibyśmy sprzedać ten biznes, no to taki inwestor zewnętrzny nie będzie chętny na zakup jednoosobowej działalności gospodarczej.
Dokładnie, dokładnie.
No wiąże się to z większym problemem prawnym, natomiast kiedy mamy spółkę z o.o., jest to ułatwione, ponieważ to, co sprzedajemy, to są udziały, prawa udziałowe, prawa do spółki i możemy w sposób taki, do których inwestor jest przyzwyczajony, sprzedać całość swoich udziałów lub jeżeli mamy inwestora zewnętrznego, który byłby zainteresowany tylko częścią tych udziałów, nie ma problemu.
Jasne, jasne.
I w dalszym ciągu możemy w dużo szerszym stopniu realizować te założenia inwestora, na przykład może wejść tylko na 40%, a my dalej możemy posiadać pakiet kontrolny i zarządzać tym biznesem z kawałkami, przekazywaniem całości biznesu. No i oczywiście nie da się ukryć to, o czym wspominałem też na początku. Polski Ład nie ułatwia tutaj kwestii, natomiast w przypadku różnych spółek te obciążenia są mniejsze. Możemy zmniejszyć obciążenia chociażby z uwagi na brak daniny solidarnościowej czy innego sposobu rozliczenia składki zdrowotnej. No, zalet jest wiele.
Jasne. Dobrze. Zalet, a wady?
No, jak przy wszystkim. Są plusy i są minusy. Tutaj nie są to tylko orzechy, jak to się mówi. Natomiast no, to oczywiście to przekształcenie wiąże się z wieloma zmianami. Tak jak mówiłem, spółka z o.o., czy spółka komandytowa, czy generalnie spółki są bardziej sformalizowane. Jak jestem jednoosobowym przedsiębiorcą, to na przykład dystrybucja zysku to jest przełożenie gotówki z jednej kieszeni do drugiej kieszeni.
Tak jest.
I to jest proste. Przelewam środki z jednego konta na drugie, no bo to jest wszystko moje. Natomiast kiedy mamy już spółkę, ta dystrybucja jest oczywiście bardziej sformalizowana. Nie jest tak, że jesteśmy związani, tak jak czasami klienci się boją, że tylko raz do roku możemy wypłacić środki i to jeszcze z wieloma formalizmami. Nie, każda ze spółek przewiduje takie mechanizmy, które pozwalają na wypłatę też środków w ciągu roku. Jest wiele innych instrumentów, które pozwalają też wypłacić zyski w ciągu roku. Więc oczywiście wiąże się to z podjęciem jakichś dodatkowych działań, podjęcia uchwał. Natomiast wszystko jest to zarządzalne i oczywiście zawsze w tym pomagamy. Inną kwestią, która jest, no to sam proces przekształcenia. O ile w przypadku spółki jawnej przy przekształceniu w spółkę komandytową jest to proces krótszy, natomiast w przypadku jednoosobowych działalności gospodarczych trzeba liczyć, że to są tak 3-4 miesiące, które potrzebujemy. Na szczęście jest to proces, który tylko na początku angażuje samego przedsiębiorcę, przede wszystkim dział księgowości przedsiębiorcy, a większość z tego spada na nas. I tutaj się tym w pełni zajmujemy i też podpowiadamy co i jak, więc nie jest to takie straszne, jakby mogło się wydawać. Nie można oczywiście zapomnieć o kosztach takiego przekształcenia, no zarówno samych kosztów administracyjnych, opłat notarialnych, sądowych, no też naszych kosztów, to znaczy naszego wynagrodzenia. Natomiast patrząc na poziom tych obciążeń, to gwarantuję, że to się bardzo szybko zwraca.
Jasne. I tak być może zgodzisz się z tą tezą, że w przypadku przekształceń bardzo ważna jest uważność, bo niezależnie od tego, jakie niosą w sobie korzyści i zalety, to przeprowadzone źle przekształcenie może doprowadzić do katastrofy. Dlatego tutaj właściwe przygotowanie, zgodzisz się ze mną, prawda?
Zdecydowanie. To są często takie kwestie, na które Z braku doświadczenia można nie zwrócić uwagi na to, więc ta uważność i przeprowadzenie takiej wstępnej analizy przed podjęciem tego ostatecznego kroku dotyczącego przekształcenia pozwala uniknąć problemów z zezwoleniami, z koncesjami. Oczywiście mamy to następstwo, ale jak każda reguła, są też wyjątki. Tak. I poświęcenie czasu na znalezienie tych wszystkich wyjątków dla osoby, która nie jest biegła w tych postanowieniach, w tych przepisach, no jest to poświęcenie czasu, które można na pewno spożytkować lepiej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo Państwu. Mamy nadzieję, że trochę przybliżyliśmy tematy związane z przekształceniami. W razie pytań zapraszamy serdecznie do kontaktu.
Oczywiście, zapraszam.
I <laughs> na następny program z cyklu Legal Show. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.